Cześć, z tej strony Michał Wawiórko i
Tomek Górecki.
w tym odcinku pokażemy Wam, jak uzyskać dostęp do danych, które są zlokalizowane w P D F-ie, który jest w postaci elektronicznej. Czyli na przykład wszelkie faktury, które przychodzą z T-Mobile'a, z R W E, bądź są wygenerowane w jakimś programie finansowo-księgowym. Te wszystkie faktury będą mogły być szczytane przez Waszego robota i dalej procesowane na przykład w systemie księgowym, przerzucane do Excela, raportowane i tak dalej. Głos oddaję dla Tomka, który przeprowadzi nas przez ten proces w sposób taki bardzo ogólny.
Zgadza się, skorzystam do tego z aktywności, z sekcji Messages, ona się nazywa Get Text from P D F i będę do tego potrzebować jakiegoś pliku, który przerobimy wspólnie. Przygotowałem przykładową fakturę, właśnie ona jest wygenerowana z systemu finansowo-księgowego. Jak widać, jest powiedzmy klasyczna faktura. Get text from P D F file wyciągnąłem sobie na flowchart. I co? Najpierw może pokażę, jak wygląda postać tego P D F-a po mm, przerobieniu, po...
Przez tą aktywność de facto, tak? Tylko.
Dokładnie tak, czyli mamy e, zakładkę Tools i narzędzie P D F Viewer. Klikam na kafel Load P D F i wybieram e, dokument, który wcześniej przygotowałem. Potrzebuję chwilę czasu, aby ten dokument został mm, przeprocesowany, tak, sczytany.
Szczytany.
I jak widać, dosłownie to było kilka chwil. I mamy ten dokument właśnie w postaci takiej tabeli. Na pionowej belce mamy numer kolumny, na, na poziomej belce mamy numer kolumny, a na pionowej belce mamy numer wiersza. Czyli jak klikniemy sobie w jakiś, w jakiś element tej tabeli, tutaj w Selected Row i Selected Column mamy współrzędne danego elementu i to będą właśnie te dane, które będą nam potrzebne, aby coś sobie z tego dokumentu wyciągnąć i ewentualnie umieścić w jakimś innym miejscu. Jak widać, kursorem mogę sobie tutaj przemieszczać się po tym dokumencie i jak widać, współrzędne danej komórki się zmieniają. No dobrze, mamy tą aktywność getText from P D F file i pierwsze, co muszę zrobić, to zasilić ją e, ścieżką do naszego dokumentu. Więc sobie wrzucam e, właśnie w tą aktywność e, ścieżkę w postaci e, stringa, dlatego jest cudzysłów na początku i również się e, tym także zakończy.
Dobrze, ale jak widzę, cały czas Wizlink zgłasza mi, że są jakieś problemy, jakieś kłopoty. Klikam na Errors. Nie podano wartości dla wymaganego, wymaganego argumentu działania tekst. E, zaglądam w properties tej aktywności. Widzimy parametry, które, e, na których możemy operować. I tak jak widać, mamy na przykład number of pages, number of rows i tak dalej. Na obligatoryjnym parametrem jest tekst. Muszę sobie utworzyć zmienną, e, która w zasadzie będzie przechowywać nam tekst e, odczytany właśnie z tego dokumentu i musi być to e, zmienna typu e, tablicy stringów. Wpisuję ją tutaj. I jak widać, Wizlink nie zgłasza już mi więcej problemów. Z podglądu naszego dokumentu widzę, że w dziewiątym wierszu i w drugiej kolumnie mam numer dokumentu, który mnie interesuje. Chcę sobie go pobrać. Wyświetlę go w message boxie. Dlatego wpisuję e, zmienną tekst, czyli ta, która przechowuje całą tablicę ze wszystkimi wartościami i odnoszę się do dziewiątego wiersza i do drugiej kolumny. Ok. E, kliknę Run Scenario, sprawdźmy, czy wyświetli poprawną wartość. I tak jak widać, w message boxie w naszym pop-upie pojawiła się w numer faktury się pojawił, który właśnie jest dokładnie umieszczony na dokumencie pod tymi współrzędnymi, na podglądzie dokumentu.
I tak generalnie możemy wyświetlać wszystko, co jest w tym dokumencie. Oczywiście ktoś może zadać pytanie, no dobrze, ale co zrobić, jeżeli na przykład faktura może mieć jedną albo pięćdziesiąt pozycji? Odpowiedź na to pytanie jest taka, że no po prostu trzeba zrobić serię warunków logicznych w, w pętli, które pozwolą te wszystkie pozycje pobrać. Czyli na przykład próbujemy znaleźć jakieś elementy szczególne, odnośnie których jesteśmy pewni, że one występują w, w okolicy jakiejś innej zmiennej, która jest dla nas potrzebna. Poza tym możemy sprawdzać, czy dana kolumna, da, dany wiersz jest pusty bądź nie i tak dalej.
Dokładnie, tak jak na przykładzie tego dokumentu widzę, że pozycje zaczynają się w drugim wierszu w stosunku do słowa brutto, które znajduje się w pierwszej kolumnie. Czyli gdybym budował taki algorytm Znalazłbym na początku w pierwszej kolumnie słowo brutto, a potem jak widzę, że w co drugim wierszu znajduje się opis e, danej pozycji. Więc po prostu odwoływałbym się e, do danych zawartych w co drugim wierszu i tutaj w tym przypadku aż e, znalazł, Wizlink znalazłby e, słowo W lub e, połączyłby dwie, e, dwie kolumny, e, dwie komórki i znalazłby e, kombinację w tym, tak jak tutaj widać. To oznaczałoby, że jest to koniec pozycji. I w zasadzie e, na tym przykładzie można budować e, algorytm, algorytmy właśnie odnosząc się do jakichś takich szczególnych, takich e, twardych punktów, tak, które, które znajdują się na danym dokumencie.
Mhm. Różnych danych, tak. No dobra, to chyba, Tomek, to byłoby wszystko. E, dziękujemy za Państwa uwagę i yy, zapraszamy do obejrzenia kolejnych materiałów.
Dokładnie, również innych, które zostały już opublikowane.
Do zobaczenia. Cześć.